Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić kurczaka w sosie śmietanowym z pieczarkami i papryką. To szybkie, proste danie, które zawsze się udaje. Zaczynamy od przekrojenia piersi na cieńsze kotlety. Oprószamy przyprawami. Na tym etapie możecie dodać do mięsa trochę oleju i zamarynować je przez noc. Można też smażyć od razu. Smażymy do zarumienienia. Mięso powinno być wciąż surowe w środku. Na patelni po kurczaku smażymy paprykę i pora. Po kilku chwilach dodajemy pieczarki, a na końcu posiekany czosnek. Doprawiamy solą i pieprzem. Dodajemy kurczaka. Zalewamy wodą. Dusimy około dwudziestu minut pod częściowym przykryciem do miękkości mięsa. Dodajemy śmietankę. Zagęszczamy sos mąką rozmieszaną w małej ilości wody. Sprawdzamy stopień doprawienia sosu. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie również przepis na mojego kurczaka w sosie z mascarpone. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!